Nie uwierzycie, to nie jest skocznia do lotów, to jest Belgia Hillside sto dwadzieścia sześć. Także przenieśliśmy się na jakąś mniejszą skocznię. No i to od razu na mnie źle wpłynęło. Za dużo lotów było i teraz nie potrafię skoczyć, skakać na mniejszej. A nagrywam to e, ten sam dzień po sobie odcinki. Brawo Antti Aalto natomiast. Nie, tutaj chyba muszę wcześniej wchodzić z progu czy coś? <laughs> I don't know. Sergiej Tkaczenko. O. Uuu. Tkaczenko sto dwadzieścia dwa metry, to był dobry skok. To już nie mogę nazwać lotem. To już muszę się przestawić, że to będzie skok, a nie lot. Insam jeszcze dalej! sto dwadzieścia pięć i pół, zaraz pod Hillside będą loty. A? Skoki, a nie loty. O kurde, już się zaczyna. Simon Ammann. Też pięknie. sto dwadzieścia i pół. Kuba Wolny. No to zobaczmy, jak Kuba natomiast sobie tutaj poradzi. Oj, ładnie, wysoko. Ależ dobry skok Kubusia. Jest drugie miejsce, jest potężny skok. Stefan Laje. Stanął na podium w poprzednim konkursie. <gasps> sto dwadzieścia dziewięć i pół. Aż takiego skoku to się tutaj nie spodziewałem. Filip Sakala. Też pięknie. Ależ skoki oglądamy. Jewgeni Klimow. On zwyciężył na swojej skoczni. Uuu, ładnie. Co się tutaj za skoki odwalają. Bardzo przyjemnie ogląda się taki konkurs takich pięknych skoków. Kevin Bickner. No i mimo, że to nie są loty, Bickner dalej dobrze skacze. No i tam niewielkie różnice są tak naprawdę. Tylko tam Antti Aalto i jeszcze ktoś tracą mniej, bo oni słabiej skakali, a teraz Schlieren ojej! No i Schlieren niestety trafia do grupy śmierci. I Mackenzie Boyd Close również. O ja pierniczę. Ale co z Close'em się stało? To mnie ciekawi, czemu tak nisko wyszedł z progu. Władimir Zografski. No nieźle. Dużej straty tam nie będzie miał. Straty tam są niewielkie. Tam naprawdę można jednym skokiem wszystko odrobić. Juri Tepesz. No, próbował. Jest dziesiąty jednak. No i Lindvik. Kończymy pierwszą serię.
Lindvik znowu liderem klasyfikacji generalnej. I chyba znowu straci koszulkę po tym konkursie. jedenasty dopiero. No ale wiatr się zmienił przy jego skoku na wiatr boczny, więc możemy go usprawiedliwić jakoś. A teraz Close, który kompletnie się zniszczył w pierwszej serii i mimo tak dobrego skoku w drugiej serii to nic mu nie da, nic mu nie da. A teraz Daiki Ito. Pierwsza seria sto siedem metrów. Lepiej. sto czternaście metrów. Ale czy to coś mu da? No to przekonamy się po następnych zawodnikach. Gregor Schlierenzauer. No nie, Schlierenzauerowi to nie zagrozi. Moc sto osiemnaście metrów i Schlierenzauer jest pierwszy, a Antti Aalto jak? No Antti Aalto chyba go pokona. No tak, jest drugi. A Lindvik, co zrobi Lindvik? Na pewno chciałby trochę więcej niż w pierwszej serii polecić mimo tego wiatru. No i co? Jest pierwszy, jednak jest pierwszy. Jeżeli pokona Jurija Tepesza, to powinien jednak zostać dalej liderem klasyfikacji generalnej. No pokonał, bo w sumie Tepesz nie miał dobrego wiatru i bardzo nisko ciągnął nad zeskokiem. Władimir Zografski jeszcze jednak im może, jemu może zagrozić. Oj, zagrozi. Oj! Zografski wykorzystał fakt potknięcia Lindvika. Teraz Kevin Bickner. Dobrze, Bickner. Ładnie sobie poradził. Drugie miejsce. A teraz syn Jarosława Sakali. Ja to będę przypominał, tak jak zawsze to mówię w konkursach, że to jest syn Jarosława Sakali. Brawo, Sakala. Pierwsze miejsce. Sergiej Tkaczenko. No może w końcu nie kliknę nim w powietrzu. Tak, nie kliknę nim w powietrzu. Oj, ładnie również. O, ho, ho. Skoki nam się znowu zaczęły. Jakieś dobre sto szesnaście metrów. Simon Ammann. Oj, oj, oj. Coś się z Amanem stało w powietrzu i spadł na dziesiąte miejsce przedostatnie. Jewgeni Klimow, nawet Aman stu metrów nie miał. Klimow też słabo. Coś tam wiatr zaczyna znowu kręcić niedobrze. Kuba Wolny. A wolny, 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 nisko ciągnął, no nie mógł nic zrobić. Spada na piątą pozycję. Alex Insam. Ale Insam leci.
Uuu, się rozwalił, czyli Tkaczenko, Sakala na podium i zobaczmy, czy Stefan Laje wygra konkurs. No tak. Znaczy nie wygra, ale będzie podium. Czwarty? A teraz to się zdziwiłem. Tkaczenko wygrywa w takim razie. Drugi konkurs w swoim, w tym sezonie. Lindvik dalej liderem klasyfikacji generalnej. Ale to jest taki ścisk, że szok. No dobra, no to czejo. Dzięki za konkurs.